Dzień dobry, to jest program Twarda Kanapa w portalu informacyjnym BIA24. Jesteśmy w Świętojańska Office Center, a w kolejnym programie zapraszam do rozmowy na temat rodzimego handlu, o wyższości handlu rodzimego nad handlem nierodzimym. Gościem w studiu jest pan Stanisław Bartnik, przedsiębiorca, działacz społeczny i jakby autor tej akcji, o której będziemy dzisiaj mówili, czyli akcji kupowania w sklepach rodzimych. Proszę powiedzieć, dlaczego warto kupować bardziej w sklepach rodzimych niż w sklepach nierodzimych?
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Jestem przekonany, że warto, ponieważ współtworzymy budżet Białegostoku, współtworzymy naszą przyszłość. To jest nasz dom, nasze miejsce, w którym żyjemy i powinniśmy dbać o to, żeby na polu gospodarczym też
Czyli powinniśmy kupować, dlatego że powinniśmy dbać. Czy te sklepy rodzime, jakie to są sklepy rodzime, te, o których pan mówi?
rodzime sklepy to są mali, średni, duzi przedsiębiorcy, tutaj zarejestrowani, tutaj przynależni do lokalnych urzędów skarbowych, czyli do białostockich albo do urzędów z województwa podlaskiego. I ci przedsiębiorcy, ich cechą zasadniczą jest to, że oni tutaj płacą podatki, bo w przeciwieństwie do obcego kapitału, który tu jest silnie obecny, który tak naprawdę ma wiodące udziały w handlu detalicznym, on nie partycypuje, nie współtworzy lokalnej gospodarki. On, śmiem twierdzić, że eksploatuje to miasto, korzystając z jego genialnego położenia handlowego, z jego zasobów, możliwości, potencjału gospodarczego. Natomiast przedsiębiorcy rodzimi autentycznie tworzą, współtworzą gospodarkę, zasilają budżet miasta, decydują tak naprawdę o tym, jakie możliwości ma prezydent miasta.
Proszę powiedzieć, bo mówi się tak, i zresztą nie tylko się mówi, bo to są jakby wyniki takich ankiet porównawczych są znane, że w tych sklepach dużych, które zwykle nie są sklepami rodzimymi, te towary, te same towary są nieco tańsze niż w sklepach rodzimych.
Wydaje mi się, że w dużej mierze to jest mit, to jest taki fakt marketingowy. Tak naprawdę są uprawiane różne techniki sprzedaży, rozwiązania cenowe, które stwarzają takie wrażenie. Weźmy dla przykładu sprzedawanie towaru, oferowanie w cenie za 100 gramów. Wtedy z pozoru, widząc produkt wyceniony za 100 gramów za 3 zł, Odnosimy wrażenie, że ten produkt jest tańszy, ale w rzeczywistości, gdy porównamy, jaka jest rzeczywista cena kilograma tego produktu, to dochodzimy do przekonania, że to niekoniecznie tak jest.
Ale zwykle to jest tak, że te ceny są porównywalne. To znaczy porównuje się te same, czy ten sam ciężar, czy też ten sam gatunek produktu. Wychodzi, że jest trochę taniej. Czy to jest jakby sprawa ideowa, żeby kupować w sklepach rodzimych, skoro nie jest taniej, aż tak taniej?
Znaczy, ja bym bronił tezy, że wcale nie jest taniej. No, wielokrotnie przekonywałem się na przykładzie, na przykład jakieś owoce typu mandarynki były na billboardach sieci w promocji za bodaj 4,99, a w polskim sklepie były za 3,99 bez promocji. I tutaj wydaje mi się, że nie można aksjomatycznie przyjmować, że sieci, że sklepy wielkopowierzchniowe są tańsze. To jest no, nieuprawnione.
Ale generalnie pan namawia klientów, konsumentów do tego, żeby nie zwracali uwagi aż tak bardzo na cenę, tylko bardziej zwracali uwagę na to, gdzie ten sklep rozlicza swoje podatki, czyli czy zasila nasz wspólny budżet miasta czy województwa, czy też nie zasila tego budżetu.
Zgadza się, to jest jakby główny tutaj element w tym działaniu, ponieważ kiedy ocenimy, że ceny właśnie mogą być porównywalne i kiedy mamy do wyboru kupno produktów u przedsiębiorcy, który tutaj zapłaci podatek dochodowy, który zapłaci inne podatki, to powinniśmy, troszcząc się o naszą przyszłość, o nasze rodziny, o naszą pozycję, o miejsca pracy, wybierać przedsiębiorców tych, czyli rodzimych przedsiębiorców, tych, którzy są płatnikami tutaj do lokalnych urzędów skarbowych. No, w przypadku, bo to szczególnie ważne jest, kiedy na przykład kupujemy na przykład artykuły żywnościowe wyprodukowane tu lokalnie. To gdy kupujemy w obcej sieci, nie wiem, jogurt z Czech, dajmy na to, nie kupując jogurtu polskiego, to tracimy dwukrotnie, bo nie dość, że nie otrzyma Urząd Skarbowy podatku od sklepu ze sprzedaży, z dystrybucji, to nie otrzyma też podatku od producenta, który nie sprzeda tego jogurtu przysłowiowego. Więc to jest szczególnie istotne przy towarach, które są tutaj lokalnie wytwarzane, czy też na poziomie krajowym, bo my jakby zyskujemy podwójnie na podatku dochodowym.
Czyli pan generalnie namawia ludzi, żeby... Znaczy, dlaczego tak istotne jest to, żeby kupować w sklepie, w którym podatek odprowadzany jest tu, na przykład w Białymstoku? Czy my z tego coś mamy? Ci, którzy kupują?
Mamy dużo korzyści. Odnosząc się do danych statystycznych z roku,
Rozumiem, że my się dzielimy, że ten podatek, który odprowadzają te firmy, nasze przedsiębiorstwa, w jakiś sposób zasila nasz budżet wspólny.
dokładnie tak, podając konkretne przykłady, budżet miasta, gminy, podając konkretne przykłady z lat na przykład 2015-16, czekam na najnowsze dane, otrzymam je w najbliższym czasie, opublikujemy.
Budżet miasta, gminy. O to chodzi.
Rodzime firmy płaciły na przykład w 2016 roku ponad 400 milionów podatku dochodowego, z czego, jak dobrze pamiętam, ponad 300 trafiło do gminy Białystok, do miasta Białystok. W tym czasie sieci, wszystkie spółki, duże i małe, zapłaciły łącznie 16 milionów.
Tu, do nas.
Tylko, mimo że tak naprawdę mają większościowy udział w handlu detalicznym, jak szacowaliśmy, to są kwoty w miliardach. I wpłynęło tylko 16 milionów złotych. Powinno wpłynąć, ostrożnie licząc, 116 milionów. A tak realnie biorąc to, że na przykład wykorzystane byłyby produkty lokalnych producentów, to ja mogę szacować na podstawie tych danych, które otrzymałem, że to jest strata nawet 300 milionów złotych w podatku dochodowym. Teraz nieco się poprawiło po obniżeniu podatku dla osób fizycznych, podatku dochodowego, bo więcej zyskujemy na podatku VAT, bo trafia na rynek więcej pieniędzy, koniunktura jest podtrzymana, jest większy popyt i to, co sieci na przykład nie zapłacą w podatku dochodowym, to wróci częściowo w podatku VAT, ale to jest taka atrapa, rozwiązanie doraźne, które jakoś tam w pewnym zakresie kompensuje tę stratę, ale to tak naprawdę należy straty te liczyć no, w skali w dekady to w miliardach złotych. Dla Białegostoku oznacza to konkretny koszt. Podwyżka cen biletów, podwyżka opłaty za śmieci, podwyżka podatku od nieruchomości.
Znaczy, to jest konkretny efekt w budżecie, bo jak wiemy, jak wiemy o tym, że ten budżet tegoroczny jest trudny, tak mówi przynajmniej prezydent Białegostoku. Pan z kolei na swojej stronie internetowej Słoneczny Stok opublikował taki kupon, który chce pan wręczyć prezydentowi. Kupon na, proszę powiedzieć o tym, jaki to jest kupon?
Chcemy zachęcić, zaprosić pana prezydenta do współpracy, bo on może bardzo dużo zrobić. Mój głos, tak, jest tutaj najważniejszym obywatelem w tym mieście i może przyłączyć się do kampanii promowania zakupów u rodzimych przedsiębiorców, wiedząc, jaki to ma skutek finansowy, a tym bardziej, że deklarację składał o ubytkach w budżecie, o stratach w związku z tym, że podatek dochodowy został obniżony, więc tutaj moim zdaniem on ma Obowiązek wręcz, żeby działać.
Rozumiem, że to leży w jego interesie, ponieważ to może zasilić budżet. Na czym polega ten kupon, czy ta zachęta? Chce pan go zachęcić, żeby kupował w polskich, znaczy w polskich, w lokalnych, w rodzimych sklepach, żeby zrobił zakupy w lutym za 1000 zł i dostanie wtedy ekspres do kawy.
Tak, chcemy w sposób symboliczny jakby,
Myśli pan, że to przekona prezydenta do tego?
no, liczę bardziej, że wywoła zaciekawienie może w dyskusję, zastanowienie, refleksję, bo odnoszę wrażenie chwilami, że nikt tam nie panuje nad tym. Nie zdaje sobie sprawy, skąd te pieniądze się biorą, skąd otrzymujemy te pieniądze, z których później są te różne wydatki finansowane. I jakby za mało wagi się przykłada do tego, kto jest faktycznym, rzeczywistym płatnikiem podatku dochodowego na przykład.
Ale mówi pan się przykłada, czyli gdzie? W Urzędzie Miejskim?
No, w Urzędzie Miejskim.
W Urzędzie Prezydenta, tak?
No, moim zdaniem no, w czymś niepojętym jest, tutaj jadąc do państwa, przejeżdżałem, jest taki budynek nowo wybudowany na rogu Legionowej i Kopernika i tam lokale do działalności gospodarczej są w cenie od miliona do 1,5 miliona złotych.
Ale to prywatny budynek.
Tak, ale to jest skutek pewnej polityki.
Deweloperski.
Za to jest moim zdaniem odpowiedzialny samorząd, że powstają być może monopole jakieś, że jest cena lokalu do działalności gospodarczej tak astronomiczna, że nawet bank nie dałby kredytu na taką inwestycję, bo wiedziałby, gdyby firma splajtowała, że nie wróci mu z tego lokalu milion złotych.
No ale ten lokal to jest tylko, myślę, czy to jest przykład powszechny, że tak drogie są lokale?
To jest przykład, ogólnie wydaje mi się, że jest silny deficyt w lokali.
Mhm.
Centrów handlowych polskich praktycznie nie ma. Mamy teraz, doświadczamy działania z CH Park, gdzie pod pretekstem modernizacji infrastruktury, budowy drogi, ruguje się przedsiębiorców. Czyli w praktyce to są ostatnie skupiska przedsiębiorców, które mogą być potencjalną, realną konkurencją dla sieci. Czyli jak pan wyruguje CH Park, jak pan być może wyruguje Kawaleryjską, która jest utrzymywana w najmie.
Kawaleryjska się rozbudowuje bardziej niż się ruguje, z tego co wiem.
Wstrzymało się teraz tutaj, z mediów płyną informacje, że nie ma pieniędzy i tak dalej. I jednocześnie następuje koncentracja obcego kapitału, który nie ma absolutnie wieczystego użytkowania, tylko własność. Tworzy sklepy wielkopowierzchniowe, tworzy te mniejsze sklepy i koncentruje tak naprawdę obrót detaliczny w swoim systemie. I tutaj no, dla mnie jest niepojęte, żeby ani Rada Miejska tego nie zauważała, ani prezydent, że na przykład występuje deficyt w lokali. Białostoczanie nie mogą prowadzić tak naprawdę swobodnie działalności gospodarczej i my sami sobie uszczuplamy ten dochód na życzenie. Preferujemy, w mojej ocenie to jest preferowanie obcego w kapitału, tworząc taki klimat gospodarczy, że Rodzimi przedsiębiorcy mają ograniczone możliwości działania, jest deficyt w lokali, jest wieczyste użytkowanie i jest wrogość. No, ja mogę powiedzieć wprost na swoim przykładzie, że mam negatywne doświadczenia z administracją pana prezydenta. Być może jest to związane jakby retorsją z wyborami, że śmieliśmy.
No, pan kandydował na prezydenta w ostatnich wyborach prezydenta Białegostoku.
Tak, ale jak tu słyszę, inni przedsiębiorcy też doświadczają różnych niewyobrażalnych rzeczy i w mojej ocenie takie praktyki są niedopuszczalne.
Tak, ale skupiamy się na tym kuponie, o którym mówiliśmy. Już pan wręczył prezydentowi ten kupon, żeby mógł się nim posłużyć?
Jeszcze nie chcemy, on jest dedykowany na okres lutego, na zakupy wykonane w lutym. Koncept jest taki, że spróbujemy przekonać pana prezydenta, żeby przyłączył się do tej akcji, żeby zrobił symboliczne zakupy w rodzimych sklepach dowolnej branży jednorazowo albo łącznie z kilku faktur na kwotę 1000 zł. I z wielką przyjemnością wręczymy panu prezydentowi ten ekspres do kawy. Będziemy dozgonnie wdzięczni, że on zechciał zauważyć ten problem i zechciał aktywnie włączyć się w budowanie, w odbudowywanie tak naprawdę rodzimej gospodarki.
Rozumiem. Także życzę panu, żeby ten projekt w jakiś sposób udało się zaszczepić nam, mieszkańcom, i zaszczepić tę myśl o tym, że jeżeli kupujemy w sklepie rodzimym, to w jakiś sposób powiększamy czy przysparzamy pieniędzy do własnego budżetu, własnej gminy. Dziękuję bardzo panu za rozmowę. Państwu również dziękuję. Do zobaczenia w następnym programie.
Partnerem programu jest firma Krymar, zajmująca się regeneracją turbosprężarek i filtrów DPF.